Hejka moi kochane Muzaflora, w dzisiejszym odcinku dość taki inny odcinek, ponieważ będziecie mogli wygrać bardzo fajne rzeczy. E, już pewnie po tytule wiecie, o co mniej więcej będzie chodziło dzisiaj w tym odcinku, ale dla tych, którzy nie wiedzą, to będzie taki odcinek, że po prostu e, zrobiłam takiego arta i tam osiem osób wybiorę, którzy, e, które wybiorą, e, które mm, będą mogły wziąć udział w tym konkursie. E, no i tam po prostu e, będę pisała do tych osób, e, jak, no, od, żeby podały numerek od jednego do ośmiu i e, w, jakby, no uznajmy, że jakaś osoba poda na przykład numerek dwa, to wtedy wygrywa nagrodę, która znajduje się pod numerkiem dwa. Tutaj macie tą listę e, właśnie, nie wiem, e, takiego arta e, z rzeczami, które można wygrać i główną nagrodą, uwaga, uwaga, to są oczka red. Tak dobrze słyszeliście, oczka red, rozumiecie? I to dzięki wszystko tej oto osóbce wspaniałej, która zgodziła się jakby dać te oczka i ten, żeby w ogóle powstał ten odcinek, więc bardzo, bardzo, bardzo serdecznie ją pozdrawiam i dziękuję naprawdę, bo gdyby nie ona, to tak szczerze to bym nie miała głównej nagrody. Też jak widzicie, jest jeszcze słonik i takie inne rzeczy to są, wiecie, takie już trochę słabsze, ale wiecie, główna nagroda to są oczka red. Jestem ciekawa, kto je wygra. I prezenty będę wysyłała, możliwe, że jutro, dzisiaj może troszeczkę będę wysyłała. Na pewno oczka red będę wysyłała jutro, bo może tak pół godziny przed tym odcinkiem je dostała, w ogóle szybko już miałam mniej więcej wymyślone, jak ten odcinek w ogóle przeprowadzić i tak dalej, więc mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodoba, no, że będziecie więcej chcieli takich odcinków, a my już przechodzimy do odcinka. No i tutaj mamy naszego pięknego arcika. Rozumiecie? Wzięło już aż dwadzieścia pięć osób, a ja zrobiłam tego arta jakieś dziesięć minut temu, więc ja nie wiem. Przepraszam, jak jakby ktoś nie weźmie udziału, ale jakby no tylko osiem osób może wziąć. Jeszcze będą takie odcinki, więc spokojnie. A teraz losuję już pierwszą osobę, mam nadzieję, że będzie aktywna, bo jeśli nie, no to niestety nagroda przepada. I dobra, i losujemy, losujemy, losujemy. I pierwszą osobą to jest ta osoba, przepraszam, nie umiem przeczytać niku. E, tutaj oczywiście zapytamy się, czy mnie subskrybuje na YouTubie, bo e, ten, to jest podstawa, żeby wziąć w tym odcinku jakby udział, więc piszemy.
Myślę, że ta osoba szybko nie napisze, więc yy, będę losowała już drugą osobę. Napisała jedna osoba, że mnie subskrybuje, więc piszemy do niej. Nie będę pisała jaka jest główna nagroda, bo ta osoba na przykład, nie wiem, się nastawi, że wygra tą nagrodę, a no niestety może zawsze jakby nie wygrać jej, więc nie będę tak po prostu pisała. To jeszcze Grzyb pięć sześć jeden, yy, właśnie teraz zobaczyłam, że odpisała, więc piszemy do niej. Okej, dobra. D trzy yy, dwadzieścia odpisała, tak chętnie wzięłabym udział, wybiorę sobie numerek pięć, więc tutaj już wy widzicie, jaką nagrodę ona dostała, ja jeszcze nie wiem, więc idę teraz zobaczyć, co wygrała. Losowała jedną z takich gorszych nagród, ale mam nadzieję, że się będzie i tak cieszyła z tego prezentu. Yy... Od razu tutaj dla niej wyślę już ten prezent. Gratulacje i wygrała takiego super króliczka. Tutaj odpisała, że zawsze coś, więc fajnie, że i tak się cieszę z jakiegoś słabszego prezentu, więc pozdrawiam. D trzy dwa zero, albo nie wiem, D trzysta dwadzieścia, albo D trzy dwadzieścia. E, no, pozdrawiam. Grzyb pięć sześć jeden napisał, że dwójeczkę, więc wy tutaj już wiecie, co to jest za nagroda. Ja niestety nie pamiętam, więc idę zobaczyć i zaraz e, właśnie wracam do was. Okej, dwójeczkę wygrała e, dość taki średni prezent, że nie jest jakiś tam dobry, ale też nie jest jakiś słaby. Wygrała taką sukieneczkę z eventu. Więc wysyłam do niej prezencik i mam nadzieję, że się spodoba dla niej. E, to była taka średnia nagroda, że nie była jakaś tam super, nie była też jakaś też najgorsza moim zdaniem. Mam nadzieję, że się dla niej spodoba.
I uwaga, wysyłamy prezencik. Osoby nam nie odpisał, więc jeszcze wylosujemy kolejne dwie osoby. Yy, prawdziwy róż yy, nam się wylosowała, yy, więc pozdrawiam, jeszcze pełny status i piszemy, czy mnie subskrybuje. Wiecie, do Was wrócę może, kiedy napiszę do tych wszystkich osób, więc widzimy się zaraz. Okej, czyli tutaj jedna osoba nie subskrybowała, czyli okej, zaraz da mi subskrypcję, więc napiszemy, że będzie mogła wziąć wtedy udział w losowaniu. Losujemy już czwartą osobę, więc losujemy. Okej, i wylosowała nam się osoba bez V I P-a, więc mam nadzieję, że teraz jest aktywna, bo jak nie, no to niestety nagroda przepada. Okej, bardzo nam szybko odpisała, więc w ogóle już nawet po sekundzie, więc e, no, napiszemy e, teraz jej zasady, jakby tego losowania, można powiedzieć. Okej, tutaj jak Really dwa napisała, że na pewno bym wybrała sześć, idę dać su subskrypcję, więc no zobaczymy. K jeden trzy dwa napisała nam, że poprosi czwóreczkę, tutaj już widzicie tego artbooka, więc y, idziemy zobaczyć, co to będzie. Niestety wygrała jedną ze słabszych nagród, ale mam nadzieję, że się chociaż cieszy, że wzięła udział w odcinku. Od razu tutaj już dla niej wyślę ten prezent. To było chyba z jajka właśnie, więc to, to była taka niestety jedna z słabszych nagród, ale fajnie, że przynajmniej coś wygrała. Tutaj właśnie napisałam do Wiki Star Planet, hejka, wybierz numerek od jednego do ośmiu i tam nie ma parę numerków, co nie? E, dlaczego nie napisałam hejka, czy subskrybujesz mnie na YouTubie? Ponieważ wiem, że ona mnie subskrybuje, ona jest na moich live'ach, więc e, jakby ja też e, nie chcę też każdego pytać, czy mnie subskrybuje, więc no teraz czekamy na odpowiedź. Tutaj e, napisałam do jajko maszynowe, wybierz numerek od jednego do ośmiu, nie ma dwójki, czwórki i piątki. Mam nadzieję, że tutaj mnie przeczyta, bo trochę dziwnie napisałam. O, i przy okazji już Wika Star Planet napisała i uwaga, ósemeczkę wybrała i ja już dobrze pamiętam ósemeczkę, to był słonik, więc gratulacje Wika Star Planet, gratulacje, od razu już piszemy, że wygrała jedną z lepszych nagród.
Okej, dobra, tutaj już właśnie do niej wysyłamy od razu słonika i gratulacje Mika Star Planet, naprawdę super, wygrałaś e, jedną z lepszych nagród, bo, bo e, właśnie e, najlepsza nagroda to była chyba ten słonik, no i oczywiście oczka Red, których na razie jeszcze nikt nie wygrał. Okej, tutaj e, Jax Really dwa, e, przepraszam, jak źle czytam nazwę. I tutaj na pewno bym wybrała sześć, idę dać suba, dałam, okej. Okay. Chcesz szóstkę, tak? Dobra, okej, czyli zobaczymy, czy na pewno chcesz szósteczkę, bo ja dobrze pamiętam, co tam jest. Tutaj jeszcze raz macie tego arta pięknego. E, dobra, więc czekamy na odpowiedź. Okej, tutaj jajko maszynowe napisało jedyneczkę i jedyneczka to uwaga, uwaga. Niestety wygrała jedną też z słabszych nagród, więc e, piszemy i wysyłamy. Wysyłamy i idziemy pisać dalej. Okej, napisała, że chce szósteczkę, więc piszemy. Okej. I tutaj już piszemy, że gratulacje, tylko naprawdę jeszcze się upewnię, czy to na pewno są oczka red, ale na pewno są. Okej, piszemy. Napisał gratulacje, wygrałaś główną nagrodę, czyli oczka red. Jestem ciekawa, czy na pewno mnie zasubskrybowała, bo też e, trochę... E, tutaj, <laughs> dobra, już się ucieszyła. E, <laughs> no i mam nadzieję, że na pewno mnie zasubskrybowała, bo warto chyba było ten jeden przycisk czerwony za taką nagrodę, więc pamiętajcie, subskrybujcie, jeśli właśnie chcecie wziąć takich udział w losowaniu. No i oczywiście tutaj już wysyłamy oczka red, cudowne, piękne oczka dzięki tej pięknej osóbce, która nam je dała, więc wysyłamy gratulacje jeszcze raz. Takie śliczne, oczywiście proszę bardzo i wysyłamy i gratulacje. Oj. Dobra, tutaj e, napisałam, mam nadzieję, że mnie rozczyta, bo ja na telefonie ogólnie nie umiem pisać, więc e, no. Tutaj Marta z Garca napisała, że zobaczy, czy mnie subskrybuje, więc no zobaczymy, może mnie zaraz zasubskrybuje, a może już mnie dawno subskrybuje, więc jeśli mnie subskrybuje albo zasubskrybuje, to będzie mogła wziąć udział. Yy, o, dobra, subskrybuje, więc piszemy.
Dobra, tutaj jej napisałam, że został tylko numerek trzeci i siódmy, więc zobaczymy, co wybierze, bo już tak, chyba już inne nie zostały. Zostało tylko trzeci i siódmy. Okej, napisała, że siódemeczkę, szczęśliwa siódemeczka oby była, więc zobaczymy. Okej, wygrała taki makijaż z eventu halloweenowego, więc nie jest to jakaś najgorsza nagroda, ale też nie jest jakaś najlepsza, więc po prostu wyślę dla niej to i już ostatni numerek został. I wysyłamy już makijaż. Dobra, okej, odpisała nam prawdziwy róż, to napiszemy, żeby e, wybrała <laughs> numerek od jednego do ośmiu, ale został już ostatni. Dobra, tutaj napisałam, że został tylko numerek trzy. Chciałam w ogóle zrobić takie coś, żeby po prostu wylosować z tego arta, dla kogo wyślę numerek trzeci, ale już widzę, że tutaj osoba napisała. Jeszcze tylko Marta z Garca, zobaczymy, czy się cieszy, czy nie. O, napisała, że dziękuję, ja też dziękuję i no. Dobra, teraz czekamy, kiedy prawdziwy róż odpisze. Dobra, <laughs> trzy iks de. Więc ciekawe, co jest pod trójeczką, ja już dobrze pamiętam. Taka piękna sukieneczka, więc e, gratulacje, w ogóle, e, no, więc super nagroda, super wybór. Wysyłamy. I to już był właśnie ostatni numerek. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał. Jeśli jakaś osoba przeoczyła tego arta lub po prostu nie została wylosowana, to nie smućcie się. Jeszcze myślę, że kiedyś zrobię taki coś. Jeśli oczywiście Wam się spodoba taki odcinek, oczywiście mam nadzieję, że będzie miał dużo wyświetleń, dużo łapeczek w górę, bo nie wiem, na parę, e, parę tam łapek w górę zrobimy jeszcze raz e, taki, taki, nie wiem, konkurs można powiedzieć, więc zostawiacie łapki, bo uznajmy, że na sto łapek w górę nie uda wam się to wbić, nie, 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 nie. Dobra, mam nadzieję, że się uda, ale też w sumie nie wiem, bo <laughs> no, raczej to jest niemożliwe, żeby sto łapek w górę wbić, ale no, mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał, więc zostawiajcie łapeczkę w górę, e, no, i ja już bym się z wami żegnała, to pa pa!